Cześć słuchawkomaniacy! W dzisiejszym odcinku zrobimy unboxing wzmacniacza słuchawkowego i D A C-a FiiO Alpen dwa. Z danych technicznych należy wspomnieć o paśmie przenoszenia, czyli dwadzieścia herców do dwudziestu tysięcy herców, impedancja szesnaście do stu pięćdziesięciu ohmów i to oznacza, że praktycznie wszystkie słuchawki dostępne na rynku będą obsługiwane przez to urządzenie. Dodatkowo długość działania to jest piętnaście godzin przy stosunkowo krótkim czasie ładowania, czyli tylko trzy godziny. Wymiary są naprawdę niewielkie i zaraz pokażę Wam na żywo, jak to wygląda, a waga to tylko sto dziesięć gramów. Sprawdźmy, jak urządzenie wygląda rozpakowane z pudełka. Wysuńmy jego zawartość. Naszym oczom ukazuje się na samym początku etui, do którego prawdopodobnie jest spakowane nasze urządzenie. Dokładnie tak. Jak widzicie, producent daje etui, to jest oczywiście bardzo dobra wiadomość dla przyszłych użytkowników FiiO Alpen dwa. Zobaczmy, co znajdziemy jeszcze w zestawie. Proszę bardzo, to są takie dodatkowe naklejki na ekran, umożliwiające to, że nasz ekran nie zostanie przypadkowo zarysowany czy zniszczony, a nawet jeśli coś się stanie, to ta folia nas ochrania. Jeśli ona zostanie zniszczona, mamy drugą w zanadrzu. Dodatkowo producent daje takie podkładki antypoślizgowe, które są samo naklejające się, więc wystarczy je położyć na podłożu i wtedy, proszę bardzo, wtedy położyć swoje urządzenie. Mamy pewność, że ono nie będzie latało po całym biurku w trakcie odsłuchu. To jest bardzo fajna informacja dla przyszłych użytkowników. Dodatkowo znajdziemy jeszcze oczywiście kartę gwarancyjną i instrukcję obsługi. Sprawdźmy, co jeszcze producent daje w zestawie. Widzimy jeszcze białe pudełko, w którym możemy znaleźć. I uwaga, uwaga, co tutaj będzie? Oczywiście kabel U S B, mikro U S B do ładowania naszego, e, urządzenia. Dodatkowo opaska w ilości sztuk dwie. E, ona jest bardzo fajnie wykorzystywana przez użytkowników w ten sposób, że zakładamy tutaj, e, na urządzenie, e, z drugiej strony wkładamy na przykład smartfon, dzięki czemu mamy taki jakby jeden zestaw, który spokojnie wkładamy do kieszeni. Nie powoduje to, że zajmuje, e, cały zestaw dużo miejsca. Dodatkowo oczywiście jeszcze kabel koaksjalny i mini jack. W pudełku więcej już się nie znajduje nic.
Sprawdźmy samo urządzenie. Oczywiście fiio w większości przypadków robi urządzenia aluminiowe i również jest tak też w przypadku fiio Alpen dwa. Konstrukcja oczywiście świetnie wykonana, bardzo zwarta, aluminium jest szczotkowane, zresztą tak wygląda, jest bardzo ładnie zrobione, wszystkie klawisze są dobrze widoczne i dobrze wyczuwalne pod palcem, więc nie ma problemu, gdy wsadzamy urządzenie do kieszeni, żeby coś tutaj manewrować dodatkowo. Oczywiście wszelkie wejścia, wyjścia do urządzenia się znajdują w miejscach dobrze widocznych, miejsce do ładowania, podgłaszania e, muzyki e, również. Tutaj widzimy taka część odstająca, więc nie mamy możliwości, żeby przypadkiem pomylić to z czymkolwiek innym, ale plus tego zastosowania właśnie odstającej części jest taki, że przypadkowo wkładając czy wyciągając z kieszeni, muzyka nie zostanie podgłoszona czy też przyciszona e, przez właśnie tę odstającą część, więc to jest bardzo przyjemne rozwiązanie przez producenta. Czyli tak jak wspomniałem, świetne wykonanie, świetna jakość samego urządzenia. Oczywiście poszukajcie sobie recenzji wielu krytyków dźwięku. Oni wskażą Wam dokładnie, czego można spodziewać się po tym urządzeniu. No my jesteśmy pewni, że jeśli poszukujecie jakichś dodatkowych wrażeń z odsłuchu w swoich słuchawkach, to fiio Alpen dwa będzie świetnym rozwiązaniem dla Was. Dzięki, że byliście w kolejnym unboxingu, następny niebawem, więc do zobaczenia. Cześć!